A jaki to człowiek idzie do mnie?
Normalny polski człowiek. A y, trzynastego to było w piątek, to y, miesiąc temu, to też dopiero teraz się dowiedziałem, że to było w piątek, trzynastego. Y, gospodarz miał stodołę, znaczy stodołę, kurnik, miał trzynaście kur. I taka była, myślę, wstał o piątej rano, idę, wezmę y, z trzy, cztery jajka dla dzieci, u, zrobię może, usmażę całe te, a otwiera kurnik, patrzy, kurwa, ja pierdolę, co tu się dzieje? A tam jedna kura, jak zniosła takie duże jajko, że te jajko było większe od co struś znosi te jajko. I po prostu to pobite było. Co pobite?
Jajko.
Nie. No, jajko nie było pobite. Guinnessa pobili.
A, Guinnessa.
Facet, facet dostał zajoba. I całe te. Kurde. A ogółem jeszcze chciałem powiedzieć, że y, murzyni na pustyni złapali, złapali tam Rosjankę, która opalała się, a na pustyni było jezioro i ogółem tyle ludzi było, plaża nudystów. No wszyscy tacy opaleni byli, że jak wchodzili do wody, a woda czarna się robiła. I to jest ogółem nie wiadomo, czy to brud był, czy to Może do smoły wpadli wcześniej, to jest skąd mogę wiedzieć? To pisało w tym, w gazecie, w telegazecie, wiadomości. A pogoda będzie taka, byle jaka.
<laughs> O cholera, o cholera.